Dwie tabliczki Twojej ulubionej czekolady rozpuść w kąpieli wodnej. Ja to zrobiłam w mikrofalówce i u mnie jest to czekolada mleczna. Do takiej rozpuszczonej czekolady dodaj połowę opakowania dużego skyru. Wszystko porządnie wymieszaj. Połowę masy wylej do formy i wyrównaj. Poukładaj swoje ulubione owoce, u mnie są to maliny i jeżyny. Następnie przykryj je drugą warstwą musu czekoladowego. Gdy już ten mus pięknie wygładzisz na owocach, wyłóż kolejną warstwę skyru, również wygładzając. Na to kolejna warstwa owoców i wstaw do lodówki na kilka godzin, by się schłodziło. A oto efekt końcowy i wiem, umówmy się, nie wygląda nie wiadomo jak rewelacyjnie, ale ten mus z tymi owocami jest naprawdę przepyszny.